Zaczynamy czytać list do Galatów i święty Paweł zaraz zaczyna od takiego zdania. Nadziwić się nie mogę, że od tego, który was łaską Chrystusa powołał, tak szybko chcecie przejść do innej Ewangelii. Innej jednak Ewangelii nie ma. Co mi przeszkadza czytać Słowo Boże? Co jest dla mnie przeszkodą w przyjmowaniu Ewangelii Chrystusa? Może warto zacząć od przypomnienia sobie swojej historii z czytaniem Słowa Bożego, swojej historii z poznawaniem Ewangelii. Tutaj święty Paweł sam przypomina sobie swoją historię. Innej Ewangelii nie ma, jest tylko Ewangelia Chrystusa. Czy ona jest w stanie do mnie dotrzeć i we mnie zamieszkać?